Serdecznie witamy Was w telewizyjnej Lectio Divina w 15. niedzielę zwykłą, w takich wakacyjnych warunkach. Ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński. Dzisiaj rozważamy Ewangelię Łukaszową, perykopę, przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, 10 rozdział, wersety 25 do 37. Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie? Jak czytasz? On rzekł: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: Dobrześ odpowiedział, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: A kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: Pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go, że go odarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego, odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan, zobaczył go i minął. Tak samo Lewita. Gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, będąc w podróży, przechodził również obok niego. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko, podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydlę, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął 2 denary, dał gospodarzowi i rzekł: Miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Który z tych trzech okazał się według twego zdania bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: Ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: Idź i ty czyń podobnie. Zważamy o życiu wiecznym. Przychodzi pewien uczony w piśmie, który nie przychodzi chyba szczerze do Jezusa.
Aby wystawić go na próbę, czyli ma na celu, mówiąc bardzo potocznie, zapędzić Jezusa w dyskusji teologiczno-prawnej w kozi róg. A jednak mimo nieszczerych intencji otrzymuje od Jezusa wspaniałą odpowiedź, która widać pociąga go bardzo do Królestwa Bożego.
Czym jest zatem życie wieczne?
Kojarzymy je na ogół z życiem wiecznym w sensie czasowym, to znaczy z życiem, które nam jest obiecane po śmierci.
I które wydaje się być bardzo niepewne.
Perspektywa przyszła i niepewna, którą chętnie odkładamy ad calendas graecas, czyli na święty nigdy. Chociaż wiemy doskonale, że każdy z nas umrze, to chętnie wierzymy, że jeszcze nie w tym roku i nie w przyszłym. I w związku z tym to życie wieczne nam ciągle ucieka, prawda, gdzieś w przód.
Bo któż tam był, że wrócił i może opowiedzieć, jak tam jest.
Tymczasem życie wieczne, o którym tutaj mowa, to życie nie tylko w sensie czasowym, ale w sensie przede wszystkim jakościowym. Pismo Święte przed wiecznym nazywa Boga. Życie wieczne to udział w życiu samego Boga. W życiu Boga, który posiada pełnię szczęścia, pełnię radości i który chce nas mieć ze sobą. Właśnie teraz, kiedy to życie wieczne w nas poczyna się, kiełkuje, rozwija się, już teraz znamy jego smak i które rozkwitnie, rozwinie się w pełni wtedy, kiedy zobaczymy Boga twarzą w twarz.
Ale jeśli ktoś nie doświadczy Boga jako miłości, to się go będzie po prostu bał. Nie będzie tęsknił za życiem wiecznym.
Ponieważ diabeł nam wmawia na różny sposób, że życie wieczne jest długie i nudne i jest czymś nieatrakcyjnym.
Lepiej zacząć o nim myśleć na starość, kiedy już nic nie mogę, nic nie mam sił.
Natomiast diabeł nas przekonuje na różny sposób, że atrakcyjna i ciekawa jest życie rozumiane jako samowola, prawda? Czyli czyń, co ci się podoba, hulaj dusza.
Chyba dzisiaj to znajdziemy, taką postawę w tej Ewangelii, ale zapytajmy, bo tu jest ważne słowo, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne.
Chyba trochę niedobrze przetłumaczone, ponieważ w oryginale jest kleronomeo, odziedziczyć. Osiągnąć można coś własnym wysiłkiem. Taka jest nawet wyczynem, prawda? Taka jest logika polskiego określenia.
Zdobyć jakąś górę, wspiąć się na nią.
Tymczasem odziedziczyć to znaczy otrzymać w darze od Ojca, prawda? A więc od razu ważna wskazówka, że życie wieczne, żeby mieć, trzeba być w relacji z Bogiem jako Ojcem, prawda? Trzeba wejść w rolę dziecka Bożego, nie?
Nawet z tych ziemskich doświadczeń wiemy, że dzieci, które nie są w relacji z ojcem, mogą być wydziedziczone, mogą utracić dziedzictwo.
Mogą utracić dziedzictwo.
Ale jest drugi aspekt tej samej rzeczywistości, jak druga strona medalu, prawda, że życie wieczne jest nie czymś, na co można zarobić, tylko co można otrzymać od Boga jako Ojca. Z drugiej zaś strony nie osiąga się, nie dziedziczy się życia wiecznego z założonymi rękami bezczynnie, prawda?
To jest właśnie,
Z nogami na jakimś szezlongu, prawda? Tylko trzeba czynić, prawda?
co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne.
Czynić.
Ciekawe, że to słowo czynić pojawia się aż 3 razy w tym tekście.
Na początku naszej Ewangelii, w samym środku i na końcu, tworząc jakby taką literacką ramę bardzo ważną. Na początku uczony w piśmie pyta, co mam czynić, aby odziedziczyć życie wieczne.
Czynić,
Po czym uczony w piśmie na pytanie Jezusa, co czytasz, odpowiada: miłuj Boga bliźniego swego, miłuj Boga i miłuj bliźniego swego.
odpowiada, cytuję przykazanie,
Jezus mu potwierdza tak. Musisz przede wszystkim czytać, żeby rozumieć sens życia, a więc karmić swoją mądrość, swój umysł, swoje sumienie Słowem Bożym. Bez Słowa Bożego jesteśmy ślepi jak krety, nie wiemy jak żyć, żeby żyć dobrze i sensownie. A więc czytaj, badacie pisma, bo sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne, mówi Jezus w Ewangelii Jana do Żydów i słusznie sądzicie. W pismach zawarte jest życie wieczne, a więc czytaj i zastanawiaj się nad tym, co czytasz, żeby z niego wydobyć to, co istotne, prawda? I ten uczony w piśmie jest rzeczywiście mądrym uczniem Królestwa, staje się w rozmowie z Jezusem, bo trafia w samą istotę, prawda? Wydobywa z gąszczu tekstów świętych, z całej Tory, to, co najistotniejsze.
po prostu kochaj.
Kochaj Boga całym sercem, kochaj bliźniego jak siebie samego.
Przeczuwa, że chcesz mieć życie wieczne, czyli być razem z Bogiem, który jest miłością, trzeba nauczyć się kochać.
Nauczyć się najpierw z pism, prawda? To jest jakby pierwszy krok, nie? I Jezus mu potwierdza, tak, to czyń, a będziesz żył. A potem następuje przykład konkretny w postaci przypowieści, historii z życia wziętej, powiedzmy, z Samarytaninem i człowiekiem pobitym na drodze. Jezus mówi,
Na koniec, ostatni werset.
ten, który okazał mu miłosierdzie, stał się jego bliźnim. Idź i ty czyń podobnie, a będziesz miał życie wieczne. Będziesz miłosierny jak ojciec. Mamy hasło.
Czyli co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Tak, to czyń. I jeszcze raz się powtarza, na koniec, właśnie to czyń.
I okazuje się, że ta miłość nie polega na pięknych słowach czy na sentymentach, tylko właśnie na czynie. Miłość to jest czyn.
Czy mamy początek, jakby pierwsze skrzydło, teoria i drugie skrzydło to gram, praktyka.
Praktyka.
Ciekawe, że kiedy Jezus potwierdza trafność jego odpowiedzi, dobrześ powiedział, to czynia będziesz żył, ten człowiek zadaje pytania, kto jest moim bliźnim?
Jest mądrym rozmówcą, który jakby zapomina o celu, z którym przyszedł do Jezusa i naprawdę staje się uczniem, daje się wciągnąć Jezusowi w dialog. Możemy sobie życzyć, żebyśmy też medytując Ewangelię dawali się Jezusowi wciągnąć w taki fascynujący dialog, w którym odkrywamy naprawdę sens życia w Piśmie, gdzie kluczem do interpretacji jest dla nas Jezus.
No i kto jest tym bliźnim? Dlaczego w ogóle pada takie pytanie?
Pytanie jest mądre, ponieważ ten uczony w Piśmie pyta o coś takiego. Dobrze, mam kochać, ale od kogo mam się tego nauczyć? Kto mnie kocha, żebym wiedział, co to znaczy kochać?
Czyli miłości się nie ma jakby z natury.
Wrodzonej. Trzeba jej się nauczyć. Żeby miłować Boga, trzeba się nauczyć od Boga. Trzeba samemu doświadczyć, że jestem kochany przez Boga. Żeby nauczyć się kochać bliźniego jak siebie samego, trzeba wcześniej spotkać takiego bliźniego, który mi pokaże, co to znaczy kochać, bo będzie kochał mnie jako pierwszy. Jezus wskazuje na siebie jako tego Samarytanina, wskazuje na siebie jako Boga i człowieka, który przynosi nam Bożą miłość w ludzkiej formie, w ludzkiej postaci. Jako człowiek kocha nas tą boską miłością. I nieprzypadkowo w tej przypowieści pojawia się Samarytanin, bo w Ewangelii Janowej w 8 rozdziale Jezusa nazywają Żydzi Samarytaninem, traktując to jako obelgę, jako inwektywę. A Jezus mówi tak, jestem Samarytaninem, jako ktoś, kto przychodzi jako obcy, bo wy nie znacie tej miłości. Wy macie prawo, myślicie, że zachowywanie prawa wystarczy, żeby kochać. Tymczasem nie znacie miłości Bożej, którą ja wam przynoszę.
I tu jest przykład wspaniały o tym, jak człowiek może się kierować prawem i kierować się miłością. Właśnie patrzymy na przypadek tego człowieka, który schodzi z Jerozolimy do Jerycha. To też ciekawa rzecz.
Nie ma imienia, a więc reprezentuje każdego człowieka, każdego z nas. To jest, mówiąc najogólniej, Adam, czyli człowiek, który wybrał drogę wolności, która go prowadzi daleko od Boga. Bo
Jerozolima, ponad 700 metrów nad poziomem morza.
Jerycho minus 200.
W stronę Morza Martwego, dużo niżej w depresji Jordanu.
Czyli mamy praktycznie kilometr różnica wysokości.
Jeżeli zwrócimy uwagę na to, że Jerozolima jest w Ewangelii, zwłaszcza świętego Łukasza, symbolem wypełnienia woli Bożej, planu Bożego w swoim życiu. Jezus wielokrotnie podkreśla, idziemy do Jeruzalem, tam się wypełni wszystko, co napisane o Synu Człowieczym. I mówi do swoich uczniów, pozostańcie w Jeruzalem, aż będziecie obleczeni mocą z wysoka, dopiero pójdziecie na cały świat.
A potem słyszymy o Nowej Jerozolimie jako właśnie tym mieście świętym, gdzie są ci, którzy przebywają razem z Bogiem.
To Jezus nas prowadzi właśnie drogą miłości do Jerozolimy, czyli do Ojca. Natomiast ten człowiek z przypowieści odchodzi z Jerozolimy, czyli idzie drogą, na której szuka wolności od Boga, prawda?
Ten człowiek idzie w przeciwnym kierunku.
Która go prowadzi daleko od Boga i zostaje tragicznie oszukany, ponieważ zamiast wolności wpada w łapy kogoś, kto jest złodziejem i zabójcą. Znowu Ewangelia Świętego Jana tutaj jest bardzo blisko.
Diabła.
Diabła nazywa Jezus złodziejem, mordercą i kłamcą, prawda? Zamiast bogactwa, którego szuka na tej drodze od Boga, zostaje odarty ze wszystkiego.
Jest odarty ze wszystkiego.
Zamiast miłości zostaje tragicznie samotny, zamiast życia wiecznego, którego szuka, życia szczęśliwego w pełni, znajduje śmierć właściwie.
Ociera się o śmierć.
Leży półumarły i nie może się ruszyć.
Półumarły.
I to właśnie na tej drodze spotykają go Lewita i kapłan, którzy reprezentują religię Starego Prawa, którzy idą drogą do Jerozolimy, drogą wypełniania prawa, idą tam pełnić swoje obowiązki religijne w świątyni, patrzą na niego i niewzruszeni omijają go szerokim łukiem. Jest użyte takie słowo greckie bardzo ładne, anti-par erchomai, które oznacza przejść na drugą stronę i ominąć, i pójść dalej swoją drogą.
To jest jakiś też przykład naszej codzienności, jak my kierujemy się w życiu prawem. Uczeni jesteśmy miłości według prawa. Na miłość trzeba sobie zasłużyć, na ciepło, na dobry gest rodziców, na ich życzliwość trzeba zapracować. Jeżeli nie zasługuje,
Ten człowiek ma to, na co zasłużył, dlaczego ja się mam nad nim litować? Dlaczego mam się przy nim zatrzymywać? Ja mam swoją drogę, on ma swoją drogę.
więc ktoś, kto żyje według takiego prawa, że na dobre trzeba sobie zasłużyć, a za złe się dostaje odpowiednie manto, no to tego typu miłość jest tutaj pokazana.
I ci dwaj, kapłan i lewita, są przykładem, że Niby służąc Bogu, wypełniając Boże prawo, rozmijają się z życiem wiecznym, rozmijają się z Bogiem, ponieważ idą służyć Bogu do świątyni, a jednak rozmijają się z życiem wiecznym, ponieważ są zamknięci na miłość.
A idą służyć Bogu w Jerozolimie.
A istotą życia wiecznego jest miłość.
Też nie doświadczyli jej pewnie.
Pewnie nie doświadczyli. Doświadczyli prawa, które jest tylko takim ekonomem, czyli właściwie nie ekonomem, tylko pedagogiem, czyli niewolnik, który z kijem w ręku pilnuje dziecka, żeby ono było posłuszne w imieniu Ojca, prawda?
Dla nich też nie jest
Ale to jeszcze nie jest to, co nam pragnie dać Bóg. Nie chce, żebyśmy się Go bali ze strachu, wypełniali jakieś prawo, tylko żebyśmy Go kochali i szli Jego drogą z miłością.
ciekawe, że tą drogą teraz znowu idzie Samarytanin teraz tą drogą.
Ten właśnie obcy, który też przychodzi skądinąd i który też ma ograniczony czas, jest obcy w kraju niebezpiecznym, ma swoje interesy, ma wszelkie powody, żeby się śpieszyć, a jednak zachowuje się zupełnie inaczej. I teraz uwaga. Jezus mówi, w tym Samarytaninie jestem ukryty ja. Mnie nazywali Samarytaninem i to ja przychodzę jakby z zewnątrz od Ojca, żeby wnieść miłość w ten bezlitosny świat ludzki.
Ten, który zna Ojca, ten, który zna Ojca, który zna tego, który jest miłością i który może nas tej miłości nauczyć.
Nie? Przyszedł na to miejsce, ciekawe wyrażenie, które się powtórzy parę rozdziałów dalej. Kiedy przyszli na to miejsce, tam ukrzyżowali Jezusa, a z nim dwóch złoczyńców. Taki ma sens przyjście Jezusa w ludzki świat. On przyszedł na to miejsce, aby oddać życie, ratując tych, którzy wpadli w łapy zła i śmierci. Przepiękny obraz. I teraz musimy bardzo uważnie czytać zdanie po zdaniu, czasownik po czasowniku. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Miłosierne oczy. Jezus ma miłosierne oczy, które nie boją się widzieć naszego cierpienia. Wzruszył się głęboko, a więc ma miłosierne serce, które odczuwa jako własne cierpienie grzesznika, które on sam ściągnął na siebie.
Podszedł do niego
A więc ma miłosierne stopy, które zbliżają się, które skracają dystans obojętności. Tamci dwaj, kapłan i lewita, poszerzyli ten dystans, przeszli na drugą stronę ulicy, żeby go ominąć.
i opatrzył mu rany.
Ma miłosierne ręce, które nie boją się dotknąć naszego cierpienia, naszej śmierci, nie boją się pobrudzić, można powiedzieć obrazowo.
Wsadził go na bydle, wcześniej zalewając rany oliwą i winem.
Wydobywa wszystko, co ma do dyspozycji, ofiaruje mu przede wszystkim swój czas, ofiaruje mu swoje wszystkie siły, żeby go zaprowadzić, zawieźć, właściwie zanieść, zadźwigać do gospody, Jest użyte ciekawe greckie słowo pandocheion, które oznacza miejsce przyjmujące wszystkich.
Czyli Kościół.
Taki karawanseraj przy drodze, schronienie dla wszystkich, które jest obrazem, można powiedzieć alegorią wręcz, Kościoła, które jest miejscem dla pobitych, jak mówi papież Franciszek, szpitalem polowym, gdzie człowiek poraniony przez zło, przez grzech własny i cudzy, trafia pod opiekę innych, którzy też poranieni, pozbierani przez Jezusa z tych różnych skomplikowanych ziemskich, ludzkich dróg, doszli na tyle do siebie, pod Jego opieką, że są w stanie zaopiekować się kolejnymi, których Jezus ciągle im jakby przynosi. I mówi ciekawą rzecz. Opiekuj się nim, a jeśli dodasz coś więcej, ja zwrócę Tobie, gdy będę wracał. A więc do tej miłości, którą człowiek odnaleziony przez Jezusa, uratowany przez Jezusa mu ofiaruje, którą otrzymuje od Jezusa, trzeba coś dodać od siebie. Ty i ja, prawda?
Ci, którzy są w Kościele, którzy...
Ci, którzy wcześniej doświadczyli Jezusowego miłosierdzia i miłosierdzia innych ludzi, są wezwani, żeby teraz dać coś od siebie następnym, że na tym polega życie wieczne, żeby ta miłość przepływała przez nas. My się otworzyli na miłosierdzie Jezusa, na miłosierdzie bliźnich naszych i potem to samo czynili dla następnych.
I to w ukryciu, jak w Ewangelii Mateuszowej czytamy, w ukryciu, nie?
To jest życie wieczne.
Bóg odda tobie, żeby nikt przed nikim się nie chwalić, bo jak pościsz i się chwalisz publicznie, że pościsz, no to ty wejdź do swojej...
Już otrzymałeś swoją zapłatę.
Bóg widzi w ukryciu.
I jeszcze ojcowie Kościoła pięknie tłumaczą symbolikę tych dwóch denarów królewskich, które otrzymuje gospodarz, pandochejon tej gospody, dla ciebie i dla mnie, żebyś pamiętał, że ty masz w sobie królewski wizerunek wyryty na tobie przez Boga i że twój bliźni, który zrobił wszystko, żeby tę godność królewską w sobie przekreślić, bo się nabawił jakichś uzależnień, jakiegoś cierpienia, naraził się na zło, które go zniszczyło, które go prawie zabiło, on też nosi w sobie wizerunek Boga, który trzeba odsłonić, oczyścić, na nowo jakby wydobyć, przypomnieć przez czyny miłosierdzia, prawda? Miłość, która jest praktycznym miłosierdziem, nie? Żebyś pamiętał, że ty jesteś dzieckiem Boga, masz kochać i że On jest dzieckiem Boga, zasłużył na twoją miłość, otrzymujesz te dwa królewskie z wizerunkiem króla, denary. A ja oddam tobie, gdy wrócę. Nie ma chyba piękniejszej obietnicy, która motywuje, żeby iść i czynić podobnie.
Ten, który mu okazał miłosierdzie. Odpowiedź, kto jest bliźnim i rzeczywiście idź czyń podobnie. <laughs> Wspaniała medytacja.
która, myślę, każdego powinna poruszyć naprawdę do głębi.
Myślę, że tutaj musimy sobie jako praktyczny punkt do medytacji zadać pytanie, w jaki sposób Jezus, dobry Samarytanin, odnalazł mnie, uratował, zbawił, ocalił. Co znaczy zbawienie otrzymane od Jezusa w moim życiu praktycznie? Jak ja tego doświadczyłem? Na jakich drogach On mnie podniósł, pozbierał, odnalazł, przyprowadził do Kościoła i uzdolnił do tego, żeby kochać innych tak jak sam zostałem ukochany.
A może jeszcze tego nie doświadczyłem.
Za darmo.
A może to gdzieś zostało zakopane. Ja bym się chciał zastanawiać nad tymi dwoma kapłanami, lewitą i kapłanem. Co się musi dziać w człowieku, że omija tak szerokim łukiem problem w postaci kogoś. To jest bardzo, bardzo powszechne.
No potem na przykład jest Lewita rodem z Cypru, Barnaba, opisany w drugim tomie dzieła Łukaszowego, który miał swój kawałek pola i miał swoje życie. Chciał mieć taki swój urządzony jakby kawałeczek życia prywatnego, z dala od tych wszystkich wielkich rzeczy, wielkiej polityki też tych arcykapłanów jerozolimskich. To go wszystko być może jakoś denerwowało, irytowało, nie umiał się w tym odnaleźć, ale potem sprzedaje to pole, przynosi u stóp apostołów, składa pieniądze i staje się na nowo wolny, by kochać. I Bóg go posyła daleko. Posyła go za Szawłem do Tarsu, posyła go do Antiochii, posyła go na Cypr. Jednak okazuje się, że ten Lewita, który gdzieś poszedł swoją drogą, nagle się odnajduje. Czytajmy dalej. Dzieje Łukasz i Dzieje Apostolskie to jest to samo dzieło, ta sama historia. <laughs>
Zapraszamy do głębokiej medytacji wakacyjnej. Ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.
Do usłyszenia i do zobaczenia.